W porządku. Wchodzimy do mieszkań, które są na czwartym, trzecim i drugim piętrze i się okazuje, że ta ściana odeszła.
Szczelina na zewnątrz.
Gołym okiem, tak. I dlatego no, przykro nam bardzo, że
Zdemontować, ocenić, jak to naprawić, więc to nie będzie tydzień ani dwa, to będzie więcej.
Też
Miesiąc ani dwa, chciała pani powiedzieć.
numery I będziemy informować telefonicznie, kiedy tu można przyjść. Dlatego jak
jak mówię, to może nastąpić tylko w tym momencie, gdy policja zakończy już swoje oględziny i przekaże.
a my udrożnimy.
Jeszcze zarządca musi udrożnić, ponieważ cała klatka jest zasypana gruzem, zasypana szkłem, nie mogą Państwo wejść, no bo...
Przygotować dla Państwa. Dopiero będę wpuszczał. Będzie to dzisiaj. Postaram się do o ile podnosi.
Będzie Pan informował
I, I teraz tak, będziemy tak jak tu nadzór zaproponował, piętrami wpuszczać. Ja będę notował, kto wchodzi. Muszę mieć, mieć to każdy do swojego mieszkania.
Nie, no to
Sąsiedzi się nawzajem znacie, także wiecie, że ktoś do siebie.
Byłam w tym momencie w kuchni, przygotowywałam święta razem z bratem i usłyszeliśmy nagle ogromny huk. I to było po prostu chwila. Okna wyleciały, drzwi się połamały w pewnym momencie i zauważyłam tylko niebieski płomień. Dym, straszny huk, panika, wszyscy wybiegli, wylecieli tak jak stali, w koszulkach, w kapciach i nie wiem, co będzie dalej tak naprawdę. Święta się zbliżają, a my zostaliśmy praktycznie w jednej chwili bez niczego.
A bratek zareagował?
Brat, brat mnie pociągnął za rękę, bo stałam za blisko okna i okno jak poleciało do dołu, to mnie pociągnęło do przodu i brat mnie złapał i, i uratował mi życie tak naprawdę. Gdyby nie brat, to podejrzewam, żeby mnie teraz nie było. Y, wszystko jest y, porozrzucane, także nie wiem, czy będziemy w stanie tak szybko coś ze sobą zabrać. Najprawdopodobniej najpotrzebniejsze dokumenty, jakieś, nie wiem, lekarstwa czy coś, jeżeli ktoś coś potrzebuje, czy jakieś ciuchy do ubrania, bo jesteśmy w tej chwili naprawdę bez niczego i nie wiemy, ile to jeszcze potrwa. Dlatego czekamy tu od samego rana na jakąkolwiek decyzję.
Muszą wejść, usunąć wszystko z klatki schodowej z góry na dół, żebyście mogli się poruszać.
Będziecie wchodzić faktycznie piętrami. I tak,
No i, i będą partiami wpuszczać, także sprawa jasna.
Nadzór dał słowo, że możemy.
Także na razie w hotelu ci, co są, będą do odwołania, a w międzyczasie zobaczymy, co spółdzielnią załatwimy, gdzie by można było podnająć.
To jeszcze przed chwilą to było, ale
Znaczy się, tak, tak, no będziemy tutaj działać, żeby po prostu wam coś podnająć, żeby was gdzieś umieścić na tych, nie wiem, półtora miesiąca, dwa miesiące.
To, to, to już będzie przed Nowym Rokiem, żebyśmy mieli gdzie mieszkać?
E, e, przed Nowym Rokiem? No, ha, zobaczymy, zostały trzy dni właściwie, więc już, już koledzy rozmawiają z niektórymi podmiotami, czy mają wolne mieszkania do wynajęcia. Jak tylko będą mieli, to blokujemy to i postaramy się was gdzieś umieścić.
Tyle. A co dalej?
No, z oględzin, które dokonaliśmy wczoraj i dzisiaj. Dzisiaj do, oględziny były bardziej dokładne, ze względu na to, że do klatki jest, y, y, nie ma doprowadzonego prądu, w związku z tym wczoraj w godzinach popołudniowych po godzinie osiemnastej nie można było przeprowadzić dokładnych oględzin. Natomiast dzisiaj to, co żeśmy obejrzeli, potwierdza się tylko teorię, że no niestety klatka numer trzydzieści dwa przy ulicy Chrobrego w Oławie będzie wyłączona z użytkowania co najmniej na dwa trzy miesiące. Zniszczenia są y, bardzo duże, zniszczenia materialne są duże, również są zniszczenia duże w konstrukcji budynku, ale jak głębokie i na ile one są, to dopiero będziemy wiedzieli w momencie, gdy zostanie ściągnięte ocieplenie, warstwa ten styropianu, która zalega na tymże budynku.
Mieszkańcy będą mogli tu jakoś się dostać?
To znaczy zorganizujemy to w ten sposób, że mieszkańcy będą mogli w obecności zarządcy budynku, w którym jest spółdzielnia mieszkaniowa, wejść do tych mieszkań i zabrać niezbędne rzeczy. Natomiast to nastąpi dopiero wtedy, gdy zostanie uporządkowany teren, jak również zostaną ściągnięte wszystkie elementy konstrukcyjne zwisające na tymże budynku. No, proszę Państwa, no, w mieszkaniach na trzech górnych kondygnacjach jest zgromadzony gruz budowlany. Są powybijane szyby, jak widać, są powybijane szyby w stolarce okiennej, drzwiowej również wewnętrznej. Są odspojenia stolarki okiennej od pionu, jak również widać, że mamy odchylenia ścian osłonowych od ścian powiązanych z, z ścianami konstrukcyjnymi. Jak również w kuchni,
Ja mam prośbę, żeby pani do kogo zależy.
w kuchni, no niestety widać, że ci ludzie wszyscy się szykowali do świąt, przygotowywali jakieś tam potrawy i to jest wszystko tak pozostawione.
Mhm. Kiedy mieszkańcy tej klatki będą mogli tutaj wejść?
Zaraz przyjedzie podnośnik, będzie, będzie to wszystko porządkowane. Jak się uda uporządkować, to na pewno może i dzisiaj jeszcze będziemy próbować, żeby część ludzi partiami od dołu coś z tych mieszkań sobie wzięli. Jeżeli chodzi o rodziny, no cóż, no można powiedzieć tak po połowie. Połowa jest w hotelu, gdzie zabezpieczyliśmy nocleg i wyżywienie, połowa jest u rodzin. Słyszeliśmy też od pani inspektor nadzoru dwa trzy miesiące i od tego odwołania nie będzie przy łagodnej zimie. Dlatego też już dzisiaj rozpoczęliśmy też rozmowy. Koledzy już prowadzą z naszymi deweloperami, ci co dysponują mieszkaniami w Oławie, na ile co gdzie by można wynająć, żeby tych ludzi rozlokować na te dwa trzy miesiące, trzeba będzie im jakieś warunki do życia stworzyć.
Mhm, czyli e, rozumiem, że przez te dwa trzy miesiące mieszkańcy nie muszą martwić się o to, że nie będą mieli gdzie spać.
No ja myślę, że nie. No, to jest rzecz na tyle ważna, także nikt na zewnątrz nie będzie mieszkał. Zrobimy wszystko, żeby im w jakiś sposób, na ile będzie możliwe, ulżyć, bo to, co doznali, to już tego im nikt nie odbierze.
Mhm, a co jeśli chodzi o pozostałych mieszkańców, którzy nie mają w tej chwili dostępu do mediów, do mediów, prąd, wodę?
Znaczy się pozostali już, klatka następna w tej chwili dzisiaj może jeszcze im gaz podłączą, czyli oni wczoraj już wieczorem byli, była zgoda na klatkę trzydzieści cztery do zamieszkania bez prądu i bez gazu. Dzisiaj gaz dostaną. Myślę, że sobie pomalutku już począsną się z tego wszystkiego, sobie poradzą.
Panie burmistrzu, no jest dzień przed Wigilią, no tragedia.
To jest delikatne słowo. Nie brakuje słów, bo bym nie chciał tego komentować. Nie chciałbym być naprawdę w skórze tych rodzin. No cóż, przykre stało się. No i będziemy już robili wszystko, żeby im pomóc.
Pięknie dziękuję.
Było w pokoju, leżało na kanapie. Ja z dzieckiem akurat przechodziłam z pokoju do kuchni, kiedy to nastąpiło. Wyciągnęłam rękę, złapałam tylko córkę, pochyliłam się, żeby ją okryć przed tym szkłem. No i mówię, uciekamy, uciekamy. Wstać, biegnie, biegniemy do kuchni. W kuchni widzę, nie mam ściany. Cofamy się, biegniemy do stołowego, czujemy smród, że się pali. Mówię, wychodzimy stąd, uciekamy. Dzieci piszą, mamo, nie mam butów, nie mam jak wyjść. Ja mówię, nie patrz na buty, po prostu uciekamy stąd. No i wszyscy się zabraliśmy, jedno za drugim po prostu biegło, tak? Najważniejsze były dla nas dzieci. Wszyscy ofiarują nam pomoc. Także życzliwość, dobre serce ludzi, słowa otuchy, wsparcie, bo naprawdę wszyscy mówią, nieważne co się stało, wszystko da radę odbudować, ale życie nie, się nie, nie wróci. Natomiast my wszyscy przeżyliśmy. Ciężko, bardzo ciężko to było e, niewyobrażalne przeżycie, po prostu koszmar. W jednym ułamku sekundy wszystko. Nie, nie mamy nic. Miejmy nadzieję, że